W średniowieczu kaszubską ziemią rządziły dwie książęce dynastie: Gryfitów na Pomorzu Zachodnim i Subisławiców na wschodnim Pomorzu, nazwanej tak od księcia Subisława, który pod koniec XII wieku sprowadził do Oliwy klasztor cystersów. Z kolei na początku XIII wieku, dokładnie w latach 1212-1214, syn Subisława, książę Mestwin I, wraz z małżonką Zwinisławą sprowadzili do Żukowa siostry norbertanki. Powstał tu klasztor, który przez 6,5 wieku ewangelizował, a także rozwijał kulturę i gospodarkę Kaszub.
Wielbi dëszã mòja Pana i le dejë sã dëch mój Bògù mòji
Jesmë tu w Żukòwie z mòjima ùczniama ze Skòrzewa, ale téż z jinszima, chtërny baro chcelë ùzdrzec ten plac, to kòlëbkã kaszëbsczégò wësziwkù, ale téż strzédnowiecznégò ricerstwa i placu, gdze rozwijôł sã klôsztór norbertanków. Jesmë téż baro zacekawiony tim, co je we westrzódkù, bò wiémë, że to są dôwné rzeczë, naszô historiô, takô cekawô. Temù jesmë chãtny, żebë zazdrzec do westrzódka i òbejrzec, co je bënë.
Witam was bardzo serdecznie w kościele ponorbertańskim pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Żukowie. Siostry norbertanki to było takie zgromadzenie sióstr, które, słuchajcie, żyło w zamknięciu. One nie wychodziły z klasztoru, nie wychodziły poza klasztor, nie wychodziły też poza takie miejsca, gdzie były oddzielone od całego świata, słuchajcie, kratami. Siostry były w zamknięciu cały czas. I ten kościół służył tylko siostrom. Natomiast tutaj mieszkali sobie ludzie, najczęściej związani z klasztorem, którzy w klasztorze pracowali, posługiwali w przeróżny sposób, zajmowali się tutaj i uprawą ziemi, i handlem, i mnóstwem różnych innych rzeczy, i różnych innych rzemiosł. I oni mieli swój mały kościółek parafialny, który jest tam, w tamtą stronę, nieopodal, na takiej górce, kościół świętego Jana. Natomiast siostry swoją liturgię sprawowały tutaj.
Świątynia ta, w nawiązaniu do katedry oliwskiej zwanej nekropolią kaszubskich książąt, nazywana jest niekiedy nekropolią kaszubskich księżniczek. W jej podziemiach spoczywają między innymi księżna Witosława, siostra Świętopełka Wielkiego, i jego córka, księżniczka Damroka.
Rôz na rok te pòdzemia sã òdemkłé. Jô tam béł wlazłi. Bëło tam baro cekawi. Dobrze bë bëło, jakbë je wszëtczé òdkrëc.
I wôrt bë bëło tam napisac, że spòcziwô tam Damroka, czë Witosława, czë ksãżniczka Gertruda, tam bë kòżdi chcôł zazdrzec.
Z kolei we wnętrzu pradawnego kościoła poklasztornego znajduje się sporo zabytków wysokiej klasy.
Zwróćcie uwagę, słuchajcie, na te przepiękne schody, które prowadzą do góry. Przychodził tutaj ksiądz codziennie na mszę świętą, odprawiał mszę świętą tutaj przy tym pięknym ołtarzu. Ten ołtarz jest, słuchajcie, wiecie, z którego roku? Z 1600. Ksiądz otwierał sobie tutaj te takie piękne, złocone drzwi, które są. Wchodził sobie do góry, tam jest ambona z tym takim daszkiem, więc stamtąd głosił Słowo Boże. Wchodził potem jeszcze wyżej, tam są podwójne drzwi. Ksiądz otwierał sobie jedne drzwi, wchodził do takiego małego pokoiku, zamykał za sobą drzwi, po czym siostry z tamtej strony u góry otwierały taką kratę i przyjmowały Komunię Świętą.
Klasztor istniał tu ponad 600 lat. Zakonnice słynne były z pięknego haftu. To one są rzeczywistymi twórczyniami haftu kaszubskiego, którego uczyły okoliczne dziewczęta. Kontynuatorkami tej sztuki były rodzone siostry Jadwiga i Zofia Ptachówny, twórczynie żukowskiej szkoły haftu. Najcenniejsze z ich dzieł hafciarskich, a także nieliczne, ale o wysokiej wartości artystycznej dawne dzieła norbertańskie znalazły swe miejsce w Muzeum Poklasztornym. Powstało ono w ciągu kilku ostatnich lat w obrębie murów kościelnych. One miały dosyć rozległe terytoria. Mielno należało do norbertanek, Sianowo. Przed kilkoma laty haft kaszubski został zarejestrowany jako element dziedzictwa kulturowego naszego kraju. Z kolei gmina Żukowo coraz bardziej kojarzona jest właśnie z kolebką tego haftu.